Witam ponownie, ponieważ <laughs> zrobiłem do 30 zadania, byłem przekonany, że to już jest koniec tej matury, a okazuje się, że jest jeszcze jedno zadanie, 31. No i oczywiście chciałbym też, żebyśmy to zadanie zrobili. Dobrze, czyli skopiujmy to, przyjrzyjmy się, co się tu dzieje. I teraz tak, mamy... Właściciel pewnej apteki przeanalizował dane dotyczące liczby obsługiwanych klientów z 30 kolejnych dni. Przyjmijmy, że liczbę L obsługiwanych klientów n-tego dnia, czyli jest mowa o tym, ilu klientów zostało obsłużonych w ciągu jednego n-tego dnia. To jest ta nasza funkcja, jest naturalną spełniającą warunki, czyli od pierwszego dnia do 30 dnia obsługa. No widać, że jest to zależność kwadratowa, jest to parabola, która wygląda w taki sposób. Przechodzi przez, zgodnie z tym, co mamy tutaj, 279, to jest nasze L od N, to jest nasze N. Tak, tu jest 0, tak, jedynka będzie tam odpowiednio tak, wyglądać w ten sposób. I teraz oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń i jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, tak, P, jeśli fałszywe F. Łączna liczba klientów obsłużonych w czasie wszystkich analizowanych dni jest równa temu. Oczywiście nie jest to prawda, bo musielibyśmy posumować dla każdego dnia, ile to było tych osób. Natomiast ta funkcja określa tylko, czyli to by oznaczało, że w ciągu 30 dnia jest taka obsługa. Więc <clears throat> jest to fałsz. W trzecim dniu analizowanego okresu obsłużono tylu klientów. No to zobaczmy, N3, a czy L3 w trzecim dniu to jest po prostu minus 3 kwadrat plus 22 razy 3 plus 2, 7, 9, a więc jest to minus 9 plus 66 plus 2, 7, 9. Tu można sobie łatwo zapisać, że jest to 270 i posumować. Wychodzi stosunkowo łatwo, że jest to 336. Faktycznie z tym się możemy zgodzić. Zobaczmy, co jeszcze ciekawego Dzieje się tak w ostatnim pytaniu, którego dnia analizowanego okresu w aptece obsłużono największą liczbę klientów? Oblicz liczbę obsłużonych tego dnia. Dobrze, czyli co musimy zrobić? Wiemy o tym, że to jest parabola, więc znajdziemy wierzchołek tej paraboli. Czyli potrzebujemy tego punktu. W jaki sposób go policzyć? To jest przecież nic innego jak P. A P to jest minus B przez 2a, gdzie w naszej funkcji widać, że a jest równe minus 1, a b jest równe 22. Czyli będzie to minus minus 22 przez minus 2. Chwileczkę. No oczywiście przesadziłem. Tu jest 20, czyli wychodzi, że jest to 11 dnia, czyli 11 dnia mamy największą wartość obsługi. Tak, czyli oblicz liczbę tych klientów obsłużonych, czyli L dla jedenastki to będzie minus 11 kwadrat plus 22 razy 11 plus 2, 7, 9, czyli minus 122, a tutaj zrobimy sobie, że jest to plus 2 razy 122, bo to jest 2 razy 11 razy 11, więc takim sposobem to zrobimy. Dodać 2, 7, 9, to nam się upraszcza, przepraszam, dlaczego? Oczywiście nie 22, tylko 21, ponieważ 11 razy 11 to jest 121, czyli to nam się upraszcza, zostaje 121, więc jest łatwo policzyć, że jest to 300, 400. Czyli 11 dnia było najwięcej obsłużonych osób, było to 400 osób. Zapisz obliczenia, oblicz, dobra, czyli wszystko powinno być już w tej chwili jasne. Dobrze, więc przepraszam za to niedopatrzenie, ale już w tej chwili wszystko jest ok. Więc no, mam nadzieję, że to będzie dla Was użyteczne. Pozdrawiam w takim razie. Wszystkiego dobrego.